Czekaliście, by zobaczyć kolejne dzieje naszego Lucjusza Szatana. O, wziąłem to, co to jest? Ja chcę to zobaczyć. A, pusta butelka z wodą, kto by się spodziewał, kto by się spodziewał. Okej, co to jeszcze? Piłka, moja piłka zagłady! Będę nią niszczył ludzi. Właśnie, mapa. Pokazuje mi, gdzie iść chyba. Zgaśmy światło. Mroczność to nasz dom. Hejcie, bo nic nie widzę teraz. Hello. No nie wiem, na razie pozbierajmy, bo potem się może przydać do zabójstw pewnie. A to co, mogę to wziąć? Come to me! A, mam książkę! Książkę z mrocznymi zaklęciami. Zgaśmy tu światło. Dobrze, ja idę? Chyba dobrze. Mam uważenie na krzyże? Będę uważał. Zgaśmy tu światło. Halo! No nie. Zapalmy te głupie wszystkie światła. Dobra, jesteśmy. Dobrze, ja tu idę? Teraz mam iść tak tędy, do jadalni. I tu mamy filiżankę, może sobie napijemy się coś. Dobra, updates. Co tam mam zupdate'owane? I took the padlock, I should put this in my pocket so I will find it may become useful later. Okay. I feel the power of the great. To nie ja, to moja szauma. To naprawdę ja, ale tak, wiecie, jak zmyliłem ich trop. Nie będą się spodziewać, na pewno. No. Dwóch, jeden policjant, a drugi pewnie detektyw. Zawsze tak jest przy zabójstwach.
Detective MacGuffin.
No tak myślałem, widzicie.
What do we got here?
MacGufek.
It looks like a cardiac arrest, sir.
MacGuffin.
The woman collapsed in the walk-in freezer. This was probably caused by the sudden change of temperature. She was in her mid-50s.
Typical of women her age. Did you talk with the owner of the house?
No, sir. They're waiting for you in the kitchen.
Detektyw. Trzeba się nim zająć. Nie wiem, czy się da, ale tak od razu wiecie.
Zamknięte nie było.
How can something like this happen, Detective?
Was it a seizure of some kind?
We'll look into it, but it looks like a case of misadventure. I'd ask that you stay clear of the kitchen and keep staff away while we clean up. Just relax and focus on getting life back to normal.
Thanks, Detective.
Nie wrócicie nigdy do normalności, bo Lucius jest w domu.
I'll try our best.
Seryjny morderca. Na razie zabiłem jedną osobę, ale będzie tego, myślę, że więcej, jeśli mi się uda. July 12. Smoking Kills, czyli zabicie poprzez dym, palenie czy coś takiego. Wędzone parówki, smoked sausages. Dobra, obudziliśmy się, kolejny dzień. Kto jest naszym celem? To pewnie nasz cel? Ciekawe. Masz osrany garnitur z tyłu, czyś wiedział o tym?
Hi, Gene. Thank goodness you're here. Things are a mess. This could have real negative repercussions in an election year.
<clears throat> It's a private matter, and an unfortunate accident. The press will keep out of it. I've seen to that.
I could always count on you, Gene. Make yourself at home while I tidy up some papers.
Gin? Gin? Nie pij za dużo ginu.
Just ring for Alistair if you need anything.
Ho, ho, ho.
Take all the time you need.
Dobra, fajnie pijesz. Dobra, mroczny pomiot stał. Mamy ładniejsze ubranko. Moja piłka zagłady. Hello. Ha! Cool. Teraz Gina musimy. Visit my father sometimes for business. I hate when he smokes in the... Gives me a headache. A tu co jest do zebrania? Postaram się pozbierać. Przebieralnia. Tu może coś być ciekawego. Albo i nie. Zobaczmy w tych szufladach. No. Au. Mroczna szuflada. Au. Okej. O! I want this. <laughs> Dam to mojemu wujkowi. Może to... O, kluczyk. Nie, nie mogę tego wziąć? Czekajcie. Nie. Podnieśmy tą... O, zbiłem butelkę. Dobra, ale nie gubmy się, bo... Dobra, jeszcze sprawdźmy pokoje, co możemy. Dobra, idziemy. Dokonać kolejnego zabójstwa.
Lucius, I told you, this stuff is not for children.
To jest za włos jakiś. O, krzyżer! Odejdź! Sexy.
Lucius, I told you, this is not for children.
Uspokój się, ja tylko sobie badam pomieszczenie. Nigdy sobie nie chodziłeś po własnym domu, bo nie wiesz, gdzie są wszystkie pokoje. Psz, idiota. Czekajcie, gdzie ja mam iść? Tędy mam iść, dobra. Muszę iść tędy. Potem tu skręcić. Zbadam przy okazji ten pokój. Może to być nudne, ale jednak chcę mieć... O, skarpetki, weźmy tą skarpetkę. Mam skarpetkę. Kto chce moją skarpetkę? Sexy skarpetka. A, jestem mroczny. Patrz, mam skarpetkę, patrz.
Aren't you see I'm performing a delicate operation here?
Patrz na moją skarpetkę. Chcesz skarpetkę? Masz. Przyniosę ci jeszcze jedną, będziesz miał do pary.
Why don't you go downstairs?
Oho, ale jestem mroczny. Mroczny, schowam im wszystkie skarpetki. Ohoho. Ahahaha. Dobra. Tędy. Zgubiłem się. Nie. O Jezu, jak ja chodzę po tym domu. Okej. Teraz tu. A, tu są chyba schody. Wezmę tą skarpetkę. No, <laughs> mroczna skarpetka do boju. Tu jest nasz, pamiętam ten pokój. On tu jest. To jest nasz cel. Jego zabijemy. Czekajcie. Odejdź! Cześć!
Well, there you are, Lucius.
Masz skarpetkę.
Let me look at you. I believe you've grown since I last saw you.
Masz!
How are your lessons going?
Pij! A to co, mogę to wziąć?
Oops. Well, accidents do happen. I'm sure it's all right.
SQ. Co teraz? Had system that prevent the gas leaking out I need.
Stop creeping around, Lucius.
Dobra, spokojnie, idę sobie, zgaszę ci światło. A nie, to tylko kontakt.
Weźmy to, będziemy chodzić z szampanem i kraść wszystkim. Co to jest kuchnia? Co ja mam zrobić? Właściwie zapomniałem. The oven has system that prevents the gas leaking. It need to turn. A, musimy coś zrobić z kuchenką. A możemy się oddalić albo tak przybliżyć. To zróbmy tak. O nie, co ty tu?
Have you seen my matches?
Nie widziałem. Ale nic tu nie zrobię. Mogę tym tu? Ja tu nic nie robię. Nie, nie widzisz?
Ah, shit. What's keeping your father? I need to find some new matches. I can't be messing with the... The button seems a bit loose. Should probably borrow a screwdriver from the janitor and fix it. That drunk sure as hell ain't gonna do it himself.
No.
How are your lessons going?
Czekaj, zamknę ci drzwi. Sio, zostaw. Ej, ty szmata. Może porozrzucam talerze. Hej, ja tu niszczę pokój. Otwieram miejsce zbrodni. Aha, oj, żeby mnie tu nie zamknęło. Come on, come on, chodź tu. No zapal sobie, wezmę tą skarpetę.
Stop creeping around, Lucius. You're making me nervous.
Daj mi tylko tą skarpetę. Skarpeta.
Go ahead. I wasn't even watching it.
Idę sobie. No, zapal sobie, naprawdę. Nie szkodzi nic. Uwierz mi, to nic, ty sobie tu zapalisz, a nic się nie stanie przecież.
Ah, shit. What's keeping your father? I need to find some new matches. I can't be messing with the oven each time I need a light.
O, idzie, idzie. Chodź tu. Chodź tu, otworzę ci nawet drzwi. Chodź, chodź. Chodź. Poświecę ci nawet, masz. Patrz.
Have you seen my matches?
Widzisz? Idź, idź w stronę światła, tam. Zamknij drzwi. Widzisz, tam nic nie ma, tam wszystko gra. Tam jest tylko... No i co teraz się stanie?
Where can I get light? Ah, here we go.
Nie martw się, nic się nie stanie. O to chodziło.
Oh, God help me! Oh, no, no!
Kamienna twarz. Morderstwo doskonałe. Oje, i to jest nasz power. A ja się z wami żegnam. No jeszcze nie, bo filmik jest. Investigation. Kolejna śmierć.
Huh. What can I say, Mr. Wagner?
Ktoś nie naprawił tego.
This is a real unfortunate series of events.
Dobrze, ale niestety
Quite uncanny. I had a feeling there was something weird going on in that house.
to przewiniemy, bo czekamy na kolejne odcinki.
I couldn't quite put the pieces together, so I took a step back for a while and let it brew.
Więc ja się z wami żegnam i oczekujcie kolejnych odcinków z Lucjusza.
After a few weeks, I called Just when things were getting back to normal, another accident
Po prostu chcę się wyrobić w czasie, więc see you later! I komentujcie, subskrybujcie i pamiętajcie, jeśli się wam podoba, napiszcie komentarz i zalajkujcie.
happened on a rainy day.
Cześć!